Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w trzecim odcinku. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji na kanale. Oczywiście przy subskrypcji możecie także nacisnąć dzwoneczek, aby YouTube wam widzowie wysyłał powiadomienia o nowych odcinkach. E, no i jeszcze możecie napisać hashtag. Hashtagiem widzowie dzisiejszego odcinka nie będzie hashtag. Mm, dobra, hashtag skrzynia, a ja wam postaram się przypiąć serduszko. E, poprzedni odcinek widzowie, jak dobrze wiecie, ten kto oglądał odcinek, ten wie. Jeżeli widzowie, widzowie, jeżeli drogi widzu nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to musisz oczywiście nadrobić ten odcinek, e, bo poprzedni odcinek zakończył się tak, że e, napotkaliśmy na drodze pana Ryszarda, bezdomnego, e, który widzowie pokazał nam miejsce, w którym możemy się skryć przed policją, bo jak dobrze wiecie, uciekłem z więzienia. Zostałem oczywiście odbity e, przez Pipcia mojego brata z więzienia. E, później widzowie zaczęła mi policja szukać, jestem poszukiwany listem gończym. E, no i napotkałem właśnie tutaj jakiegoś takiego bezdomnego, który po prostu krążył e, wokół lasu. E, no i widzowie zaprowadził mnie do, właśnie do tego miejsca. Jak widzicie, to przede mną jest to widzowie jakaś stara opuszczona szopa. Nie wiem widzowie tak naprawdę, co się znajduje w środku. Nie wiem także widzowie oczywiście, gdzie jest... E, Kto? Oczywiście widzowie nie wiem, gdzie jest ten pan Ryszard, ten oczywiście bezdomny, e, bo zostawił mi tutaj samego i on ogólnie widzowie gdzieś poszedł. Gdzieś poszedł, nie mam pojęcia gdzie. E, jeszcze widzowie policji nie było, e, także ten kto ogólnie oglądał poprzedni odcinek, ten wie, że właśnie policja była i szukała e, tego naszego biwaku. Znaleźli ten biwak stary nasz oczywiście, e, ale mnie oczywiście tam nie było, bo ja się schowałem, gdzieś tam widzowie weszłem na, sobie na drzewo i tam się ogólnie skryłem. No i właśnie poprzedni odcinek tak się zakończył, że mieliśmy w dzisiejszym odcinku otwierać tą tajemniczą stodołę w lesie, która jest opuszczona. E, ale widzowie, oczywiście ja tego nie chcę robić sam, e, więc poczekam sobie na tego bezdomnego, na pana Ryśka, aż widzowie przyjedzie albo przyjdzie. E, z nim widzowie oczywiście razem otworzymy tą stodołę, bo tak jak mówię, nie chcę sobie sam widzowie tutaj e, czegokolwiek otwierać, bo wiecie, później może się jeszcze obrazić. A powiem wam, że ten pan Rysiek e, może mi się ogólnie widzowie przydać do kolejnych odcinków, bo jest to ogólnie widzowie fajny gościu, bo będzie można widzowie troszeczkę z nim coś tam ponegocjować, on będzie mógł widzowie coś mi troszeczkę pozałatwiać, może ogólnie będzie mógł widzowie w dzisiejszym, dzisiejszym odcinku coś załatwić, bo tak naprawdę nie wiadomo co się kryje widzowie w tej tajemniczej stodole, może być widzowie jakieś tam fajne sprzęty, ciągniki, maszyny, coś tego typu, także zobaczymy widzowie co tam może ogólnie być, ale tak jak mówię, muszę widzowie poczekać na tego bezdomnego. Może przyjedzie, może przyjdzie, nie mam pojęcia, bo aktualnie widzowie nie ma nikogo, nie mam widzowie telefonu. A, taka sytuacja widzowie, że ja telefon oddałem panu Ryśkowi. Tego wam widzowie na poprzednim odcinku nie powiedziałem. E, oddałem mu telefon e, z tego względu, że te sto złotych, e, które miałem, e, to tak naprawdę widzowie on mi te sto złotych oddał, a chciał telefon mój. Nie wiem widzowie po co mu był mój, potrzebny mój telefon, ale on właśnie potrzebował bardziej telefonu niż tych pieniędzy. Więc mi się wydaje, że po prostu on te, ten te... O! Czekajcie widzowie, ktoś jedzie, chyba Rysiek jedzie. Kurwa, zapierdala skuterem, czekajcie.
O, stój, kurwa, panie Ryśku!
Ja, to co jest? Nie zabawa.
E, panie Ryśku, kurwa, gdzie pan pojechał? Kurwa, ja tutaj stoję. Stoję i siedzę napalony tutaj, na pana.
Czaki. To tak się drze dalej, kur po głosie słyszę jakiś znany głos.
Panie Ryśku, pan podjedzie tutaj, kurwa, bo ja tu stoję na winklu i czekam na pana.
To nie jest to. Ja nie, nie umiem jeździć.
Jak kurwa nie umiesz jeździć skuterem, dawaj tutaj, zajechaj.
Rzeczywiście, dzisiaj.
Zajeżdżaj tutaj.
Pan, czaki tu ja mogę wjechać nawet.
Panie kurwa Ryśku, gdzie pan tam wjechał do lasu? Gdzie tam, gdzie pan pojechał? Dobry, witam, witam serdecznie, witam pana Ryśka.
No to świetnie. Dobry, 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 dobry. Pan nie tego.
Dobra, słuchaj panie Ryśku, kurwa, skąd ten skuter zajebałeś?
Jak jest mało? Co jest? Mm, no co cię to obchodzi? No co pod sklepu? Nie polowały. A co za sklepu? A co, a co cię to obchodzi?
No bo ja, kurwa, powiem ci, że ten skuter będzie mi potrzebny.
A, no na pewno, na pewno. Ja za to nie wydałem dużo kupę, kupę kasy. To nie wiem.
Tak, ty pewnie z, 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 przecież przed chwilą powiedziałeś, że ukradłeś ze sklepu go.
A to cię będę kował, prawdę mówił. Nie ma do czego ty nie masz. To ty żart. A co ty czas? Jak się spało?
Ty, a ty słuchaj, ty może kurwa, ty może za ten mój telefon, który sprzedałeś, może to zamieniłeś na ten skuter.
Dalej na takich ojc. Tak, no, jaki czy zamieniłem kurwa za, za, za skuter, no. To już mogę ci już tak, już.
Kurwa. Mój, mój skuter, mój, mój skuter zhandlował na mój telefon.
Body. A kiedy twój skuter? Szybko. Jak to jest skuter na tas, to będzie biter jest.
Dobra, no ja ci powiem tak, no ja w tej stodole nie spałem, bo ja, ja czekam na ciebie, aż pomożesz mi otworzyć ją.
Będzie. No. Czy może patek no no?
No podobno ty tam spałeś.
Jest masz patek patek na. Kiedy spałem, to spałem, to gdzie jak.
No kurwa, mówiłeś, że pokazałeś mi do stodoły, że ty tam spędzałeś i że ty tam spałeś w tej stodole.
Kolegi spałem teraz. Nie, teraz jak już pasikę teraz nie spałem. Nie, teraz nie spałem, to teraz tu spałeś ty, tak jak ty teraz gadasz?
Nie, ja spałem na tym o.
Ja powiedziałem.
Ja na tym o spałem. Na tej kurwa sofie, tej rozkraczonej tutaj, o, ościanej.
Że to było otwarte, na majstru mogły wejść na hulp, olo, to jest zamknięte, bo to będzie zamknął.
Ja nie wiem gdzie, ja nie wiem którędy. Właśnie, a tam widziałeś na wiosce, że policja jeździła?
No szukają i pytali mnie się, czy, czy widziałem Mietka asfalta, bo jest poszukiwany, gdy bo jest poszukiwany poza ozo, ten, że e, można powiedzieć, i policjanta zabił.
Ja policjanta nie zabiłem, to Pipcio zabił policjanta, a ja byłem uciekinierem z policji.
Jest pana powinni kurwa to nic, ale za to musisz pan ty dać mi jeszcze, bo z jakiegoś lofa. Pana połoga, bo mam na pan biznes.
E, jaki biznes?
Wie pan? Na, na razie to stodoła, to to stodoła, to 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 stodoła pan nie masz otworzyć, to co? Ja klucz mam.
No to jak pan ma ten klucz, to ja się boję otwierać, bo ja nie wiem, co tam może być w środku.
Znaczy, A co może być w środku? Stare sprzęty, co może być?
O, jakie sprzęty? A pan coś może wie, co tam w środku się znajduje, czy nie?
U właścicielu. Ja wiem. Co panom będę gadał? Jakie sprzęty? Różne sprzęty.
No to dobra, no to kurwa, no to niech pan otwiera to.
Może być ciągnik. Pan może się, może pana się może coś przyda, nie wiem, może pójdzie pan, nie wiem, idzie sobie kupi gospodarkę, po coś, nie wiem. Nie wiem.
A, a ma pan, a ma pan jakąś gospodarkę na, na kupno?
Auto pan potrzebuje. Może mam, może nie mam. Nie wiem. Dobra, to co? Na co pan czeka?
No to kurwa, niech pan otwiera stodołę.
Ja jadę. A to właśnie, ale tylko kurde, tylko błysk, tylko fudało, ja kurwa.
No pan otwiera to stodołę, stodołę, kurwa, bo mi te potrzebne sprzęty są nowe, nie?
To otwieram, tylko pan trapa mori mi, bo będę patek jest, to tak, może może
To ja to, ja to będę pchała i to pan będziemy to będziemy pchali razem.
sorry. Który strona? Ja nie mam
No to chyba w to się otwiera, w prawo, nie? O, dobra, pan pcha ten patyk.
Ja w którą stronę? O, no, daj, czekam.
O, dobra. O cholera jasna, widzowie, co to się dzieje?
Ja.
Jakiś traktor sześćdziesiątka i jakieś auto, widzowie, kurwa, rozebrane tutaj jest na części.
Ja, tam z bukanikimi śmietnikami.
Ja, kurwa, co to się dzieje? To chyba jakaś rzeźnia normalnie była. To jakaś kosa wisi, sikiera, co to kurwa pani jest?
Łóżko.
E, panie, otwórz się kurwa klapę!
Aha, ja. Ja tak gadam do ja karawaną policji do rozwoju.
Kurwa, zamknął mi widzowie w środku. Kurwa, jest to jakiś włącznik, żeby sobie światło włączyć?
Co ja policji teraz do tego?
O, światło się zaświecę, bo ciemnica, kurwa, jak w dupie murzyna. Ty, ale ty kurwa, Rysiek, weź to otwórz.
Ale.
Ty kurwa, pojechał, spierdolił.
A teraz piło się mamy została ja jadę na policję.
E, kurwa, wynosaczu, gdzieś ty uciekł?
No, no, dobra, tysiąc, tysiąc, tysięcy.
Ty kurwa, gdzie on uciekł?
Mm.
Ty, widzowie, nie, nie ma tego. Rysiek uciekł. O kurwa, cholera, jasne, widzowie, światło się świeci. Tutaj, widzowie, w ogóle jakieś auto leży. Nie wiem, co to jest za auto, cholera jasna, ale jakieś, widzowie, tajemnicze auto znalazłem.
Ja żartuję, wracam. Już wracam.
Takie zielone, tajemnicze auto.
Zaraz sobie się zrobisz.
Jest w ogóle, widzowie, całe porozbierane. I w ogóle, widzowie, jeszcze jakaś sześćdziesiątka tutaj stoi stara, rozwalona. Nie mam pojęcia, widzowie, co to jest. Zobaczcie, tutaj, widzowie, koła leżą, drzwi leżą. Tutaj ta kolejne, widzowie, drzwi. O, z tyłu, panie Ryśku, co pan, kurwa, sobie jakieś żarty robi?
A, to jest. <laughs> Przejdzie do tego, bo was was tracisz troszkę.
Ty, ale panie Ryśko, pan mi powie, co to kurwa jest za rzeźnia?
Zatem.
Co to kurwa, jakieś łóżko kurwa z krwi, tam jakaś plandeka leży?
No. Nie wiem. To może morderstwo, morderstwo było jakie, może to się to się powiesił?
Jaki morderca?
No.
To może, no, że pan jest może jakimś mordercą?
No, ale nie mówię to właściciel.
Może tak, może nie. Co pana będę to czy panu ja jestem. Ja panu pomagam. A coś z tego będzie, to nie wiem. To pan się nie wypłaci teraz.
No dobra, ale pan mi powie, co to w ogóle jest.
To i pan kurwa krew normalnie.
A jaka kurwa normalnie może być krew, kurwa, to normalnie chyba są zwłoki chyba tu kogoś leżą.
Tylko i kapus z niedźwiedzia, kurwa.
Co to kurwa jest? Co to, co to jest to plądeku?
A co mnie to chodzi? Zabiłem nowe ludzi. Ci się ludzie zabiłem tutaj leżą.
Jak kurwa leży? Panie ci zaraz Rysiek ci przypierdolę ci w mordę.
No tak to chyba leży.
Gadaj kurwa, o co tu chodzi.
Ksiądz, to leży, bo ksiądz leży, ja miałem to to mesę.
Jaki kurwa ksiądz?
Zobacz to pan.
Ty, dobra Rysiek, weź chodź, powiedz prawdę, bo ci przypierdala w mordę.
Ja. Ja to ludzie, nie, tam leży.
Dobra, co to jest w ogóle za auto? Pytam się, co to jest?
Hmm. Furgonetka stoi i pan z rosyjska.
Jaka kurwa furgonetka?
Z dziewięćdziesiątego lat.
Jak dziewięćdziesiąty lat, kurwa, to normalnie siekiera w środku leży.
Furgonetka.
To przecież to chyba kurwa pod... Ty, panie Ryśku, a to kurwa czasami jakiś morderca nie żył?
A skąd jest? Co ja jestem właścicielem tego było te slow.
Jak kurwa, ty Ryśko wszystko wiesz, no to skąd ty wiesz, że w ogóle jakaś tu stodoła stoi? Ty, dobra, ty kiedykolwiek tutaj w ogóle spałeś?
<laughs> Nie. Ja dzienna jest deplens von lepiej. Zaraz przyjedzie matka.
No, ty kurwa Ryśku, ty, kurwa chuj, zamykam tu. Pierdalamy widzowie stąd. Ty widzowie, widzieliście tam widzowie jakieś auto było rozebrane i widzowie jakieś zwłoki leżały.
Jeżeli dobry
Kurwa, gdzie jest ten skuter? Uciekamy stąd. Zapalaj to. Tylko, bo Rysiek wyjdzie.
Ty, kurwa, ludzie, ty jesteś złodziejem.
Tam widzowie jakaś sześćdziesiątka w ogóle stała. Trzeba widzowie ukraść szybko tego. Y, skuter, szybko, jedź, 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 jedź. Widzowie, jadę na wioskę, widzowie, jadę na wioskę, zobaczcie co się dzieje, nie? Może widzowie Rysiek może mnie nie znajdzie, cholera jasna.
Ty suki synie, kurwa, słyszę.
Ale to widzowie chyba jest widzowie kurwa jakiś morderca, nie? Bo widzieliście tam w ogóle auto było rozebrane, siekiera w ogóle była w środku w aucie.
Mojego.
Tam w, w ogóle jakieś zwłoki, sześćdziesiątka ukradnięta. Nie mam widzowie pojęcia, ale powiem wam widzowie po dzisiejszym odcinku chyba nie będę widzowie się zadał z panem Ryśkiem, nie?
No, zaraz.
On widzowie jest dosyć podejrzany, nie wiem widzowie o co w tym chodzi, ale widzowie jest dosyć podejrzany. Ja na pewno widzowie uciekam stąd. Muszę widzowie znaleźć miejsce kurwa gdzie stąd uciec. O. Dobra widzowie, jedziemy, jedziemy, widzowie, nie wiem w ogóle totalnie gdzie ja się znajduję, nie? Ale muszę widzowie znaleźć jakąś gospodarkę, która widzowie jest na sprzedaż. Też w ogóle nie wiem widzowie gdzie jest Pipciu, żeby mi się z nim jakoś dogadać. No totalnie widzowie nie wiem gdzie się znajduję, w ogóle widzowie totalnie nie wiem gdzie ja jestem. O, mamy widzowie, jesteśmy na jakiejś wiosce. Czekajcie widzowie, wioska tutaj jest. Może bym widzowie, wiecie co, może spotkałbym jakiegoś sąsiada. O, nie sąsiada, tylko może kogoś pod sklepem i bym się zapytał, czy jest jakaś gospodarka do kupna. Ale nie wiem widzowie, czy ktoś tutaj będzie. Jakąś widzowie gospodarkę bym kupił. O, tu widzowie jakiś wielki sklep Agroma w ogóle się znajduje. Pierwszy raz widzowie wam w ogóle pokazuję tutaj miejsce, miejsce, bo widzowie jeszcze mi tutaj nie było. Ale widzowie jakbym kogoś tutaj spotkał, nie wiem. Tutaj gospodarka taka widzowie duża.
Tutaj w ogóle nic nie ma, totalnie widzowie, bezludzie, kurwa. Totalne bezludzie, zarośnięte kurwa mechem jak diabli. O, tutaj widzowie jest... Nie, to czekajcie, tu nie ma wjazdu. O, tam widzowie jakieś mechanicy są. Mecha... Ty, czekajcie widzowie, może tych mechaników zapytam kurwa z P G R-u. Czy kurwa nie będę mieć jakiejś gospodarki na kupna. Bo ja bym widzowie gospodarkę jakąś kupił. Czekajcie, widzowie, to podjadę. O. Czekajcie, widzowie, zajadę tutaj pod, pod tego. Dobry państwu. Halo, halo. Czekajcie, Boscha wezmę. Kurwa, nikt się widzowie nie odzywa, cholera jasno. Nie wiem, czy wszyscy kurwa pijani są? Czy co?
Dobry, to właśnie do mnie wyżarę.
O, witam, witam serdecznie.
To pan chciał kupić, pan coś chciał, bo ja chciałem, to chciał robić. No chyba gdzieś tam mieszkają.
Yy, nie, ja potrzebuję gospodarki. Jest jakaś gospodarka do kupna?
Tak, trzeba taki nie wiem, koleś, nie wiem jak się nazywa, ale mi się zdaje chyba jakiś kurwa Indor, czy jakiś kurwa Gerczuk, czy jakiś kurwa, tak nie wiem, jak się nazywa, nie pamiętam. Czy jakiś kurwa, nie wiem, nie, nie, to, do tego, to ja chcę było zobaczyć, no, na ulicy, i pan wie, czy pan ma internet.
A panie kurwa, ja internetu, ja telefonu nie mam, pan mi pierdolił jakiś o Elixie. Kurwa, pierdolę ci zaraz tę butelkę w krzaki.
Nie, ja to bo zaraz nic, to właśnie.
Dobra, kurwa, z panem nie ma co rozmawiać, z panem się nie dogada, pan się zapierdolił dzisiaj, kurwa, jak tego, jak szumowina i nie ma się z panem co w ogóle dogadać.
Ja jestem mechaniczny, mechanikiem, jakiś tylko
Ja odpalę ten skuter, jadę, ja chciałem się zapytać, czy ktoś gospodarkę sprzedaje, kurwa, uciekam przed, przed Ryśkiem, a ty mi pierdolisz, kurwa, jakimś tym, jakimś Oliksie.
trzymaj, a was trzyma jakiś przystaczek.
Dobra, jadę stąd. Nie ma widzowie, tutaj widzowie nikt nie sprzedaje gospodarki, no nie ma widzowie na samą sprzedaż, nie wiem. Kurwa, skąd ja widzowie jakąś gospodarkę znajdę? Tutaj też nic nie ma. Czekajcie, jadę tu. O, tu jakieś ślady są. Czekajcie, widzowie, ja pojadę tędy. Może tutaj coś będzie. O. Kurwa, mać, ale głęboki rów. O. Czekajcie, pojadę w lewą stronę. Poli- Dobrze widzowie, że policja nie jeździ, nie? Bo jakby policja jeździła, wtedy dopiero byłaby sraka, nie? Bo gdzie widzowie bym uciekł teraz? Nigdzie w sumie widzowie bym nie uciekł. Bo gdzie bym mógł uciec? U, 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 uciec, uciec, uciec! Kurwa, uciec, gdzie bym mógł. O, czekajcie widzowie, jaka wielka gospodarka w ogóle stoi tutaj. Ty, kurwa, ale jaka zarośnięta. Ja pierdolę. Ty, ale widzę, jaka fajna. Czekajcie, widzowie, to zaparkuję skuterem. Na sprzedaż. Ty, zobaczcie, widzowie, pisze na sprzedaż. Wielkim wydrukiem. Widzicie na oczy? Na sprzedaż pisze. Ty. Czasami nikt nie jedzie? Słyszę normalnie, jakby ktoś jechał skuterem. Znaczy się autem.
Pipciu? Darek? Pipciu? Dobra, czekajcie. Co tam się znajduje jeszcze? O, tam widzowie jakaś kolejna działka jest na sprzedaż. Ty, ale zobaczcie widzowie, jaki w ogóle ładny budynek. Zarośnięty, ale jest. Fajna gospodarka, nie? Tutaj widzowie, zobaczcie, ogólnie jest kolejny jakiś ten na sprzedaż. Tabliczka wisi. Można widzowie tutaj kupić, ale też można widzowie i to kupić, nie? Tylko ciekawe widzowie, kto jest właścicielem tego, tego gospodarstwa, nie? Bo tą działkę mógłbym wykupić. Tą gospodarkę znaczy się. Czekajcie się widzowie rozglądam, czy policja czasami nie jedzie, nie? Skuter sobie elegancko postawiłem. Tam w ogóle widzowie jakiś chłop mieszka, ale to widać kurwa jest bogaty, bo gospodarka taka full wypas jest. Z tego co ja widzę. Zobaczcie widzowie jak to wygląda. Jest opuszczone, nie? Bo jest widzowie taka opuszczona gospodarka. Widać, że nie jest zadbana, ale jest na sprzedaż, nie? Może widzowie po jakichś tanich, tanich kosztach może byśmy tutaj zakupili tę gospodarkę, nie? Co ogólnie widzowie sądzicie o tym, yy, o tym, o tym miejscu? No jest widzowie tutaj opuszczona, ale nie będziemy widzowie tam dalej wchodzić, bo wiecie, bo to nie jest mój teren. Nie znam widzowie właściciela, nie wiem widzowie kto jest właścicielem, ale gospodarka widzowie naprawdę jest ładna. Zobaczcie, tu stodoła jakaś stoi, tam w ogóle jakiś dom. Tam widzowie z tego co ja widzę, tam chyba jest jakaś altana, ale ona jest widzę zawalona drzewem jest. Tak samo jak cała gospodarka jest zawalona drzewem, widzicie tutaj o, musiała być burza, musiała być wichura i musiała kurwa, musiała się drzewo przewrócić. Coś idzie. Coś idzie.
Tego tutaj, kurwa. A co, to ty pierdolasz tutaj? Pozdrów stąd.
O!
No psy przypomnę pierdolę nogi.
Dobry, witam pana.
To tylko i poznałeś mnie. Ale uciekłeś mi, kurwa, no nawet spieprzałem.
Kurwa, Rysiek?
A co ty się slaś, kurwa, co, ksiądz?
Kurwa mać, znowu ty? Skąd tu się znalazłeś?
O, skuter, to zabieram, to, to ty kurwa, to ty co odwalasz?
Ty, a co ty kurwa facet?
Co ty myślisz, że ci nie dogonię, kurwa? I się świata w bieganiu.
Ty, a co ty kurwa facet? To jest twoja gospodarka?
Co ty gadasz, kurwa? No co ty myślałeś, to Marek mi wziął. To jestem.
Kurwa mać, widzowie, ja myślałem, że to nie jest jego gospodarka, to jest kurwa pana Ryśka gospodarka.
I wziął ty...
Kurwa.
To też kupić?
Ja nie wiem, co ja często widzowie z nim negocjować i w ogóle cokolwiek robić z nim.
A chcesz? Chcesz kupić to? Jest do komorni wziął. Tak naprawdę z nie, tu nie mieszkam, tak naprawdę. Już.
No to, ale to kurwa Ryśku, to jak to twoja gospodarka nie jest, bo ci komornik wziął, no to ona nie leży do ciebie, to jak ty chcesz mi ją sprzedać?
Wreszcie co chcesz? To może zaraz gdzieś, no. A to nie będzie moja mina, nie może na razie tak się może. Schowaj łytały tam już miałem nawet nic się, bo to oj, ci znajdę już, wiesz o tym. Bo tam ducha.
Ale to czekaj, to ona była twoja?
Nie wiem. Była moja, tylko komornik nie wziął. To nie wiem, na państwo poszło.
Ty, to, to czego to jest, a co czego to jest na sprzedaż? To jakim tak, do, do kogo mam się to zgłosić?
Dlaczego to do mnie chodzi? Nie, no, z, do prezydentu się zgłosić, nie, gen. Jakiegoś państwa się, do prezydenta może się zgłosić, do prezydenta może ja ci dam numer, chcesz.
Kurwa, tylko że ty jesteś kurwa, tylko ty słuchaj, ty jesteś kurwa jakiś, tylko że ty jesteś jakimś pierdolonym szpiclem.
Jest super, tak?
Nie, bo jest tylko D M, można, można powiedzieć adwokatem. Jaki można było powiedzieć?
A ty kurwa jesteś adwokatem, ty pokazałeś mi kurwa, pokazałeś mi jakieś auto rozebrane, w ogóle zwłoki kurwa sta starej stodole.
Ja pracuję w C A. No,
Ja nie wiem w ogóle o co chodzi, ty kurwa chyba się podszywasz pod kogoś. Ja nie mam, ja nie mam bladego pojęcia, czy ja na pewno chcę kurwa kupić tę gospodarkę od ciebie.
nie potrzeba się takiego. Od kogo się mogę podsyłać? Czemu gadać? Ja mogę ci za darmo dać.
Jak możesz mi dać kurwa za darmo, jak podobno tu buki, jak to jest podobno komornik na tej gospodarce siedzi.
Jak chcesz. A, kisko taki kit. To bierzesz to czy nie? Bo komu innemu dam. Tu kupa ludzi jest.
Kurwa, nie wiem właśnie, muszę, muszę widzowie, wiecie co, muszę widzowie przedyskutować widzowie to z widzami, czy na pewno widzowie chce kupić tę gospodarkę pana Ryśka, widzę, ten pan Rysiek jest coś dosyć, dosyć podejrzany.
Siłuj się. Widzę. Jak chcesz. A ty mnie już, słuchaj. Ty jeszcze mi weźmiesz się nagrywał, nie? Kamera w te kurwa te wywala.
Ty, gdzie kurwa wypierdolisz mi te te, ja to z tobą nie będę gadał, gdzie ty chcesz mi kamerę urwać?
I ci ja roztopa to idzie.
Wypierdalaj stąd.
Stefanie te kurwa te rodzi tutaj bez To pierwszy nie wiesz.
<laughs>
Nie w ogóle nie będę czego, bo ja dziś jadę.
Ty, kurwa, weź się odpieprz w ogóle, ty facet, bo ci zaraz mordę dam.
Do roboty jadę. Może mi robota załatwić. Robota mi szuka czy nie, bo jeszcze siekierę mam. Bo jeszcze siekierę biorę za to.
Ty, a co ty mi kurwa grozisz siekierą? Na policję dzwoń.
Masz to działaś, nie masz to wzięte chłop, mnie to gówno nie interesuje.
A co ty, a co ty mi, a co ty mi w ogóle rozkazujesz, co ja mam brać?
Bierzesz to chłop czy nie?
Co ty mi kurwa tak każesz mi brać tą chałupę? Ja nie wiem w ogóle co to jest za chałupa, ty mi każesz brać.
Drugie to ja. Circle. Mafii to może, drugi mafii to nie mam dwa chłopy, teraz dwie chłopy, teraz mam.
No widzisz, widzisz, ty ściemniasz, ty mi pokazałeś kurwa jakąś stodołę w lesie opuszczoną, u której chuj wie o co chodzi w ogóle, z stodołu.
No i co? Paris się spało, to nie? Skórami się spało, a kurwa.
No właśnie, że nie spałem, bo spałem tylko na tej sofie.
To byli zabezpieczeni. Już mnie tamten zabezpieczeni.
Jak ja bym wiedział, jak ja bym wiedział, że ty jesteś takim szpicem, bo jesteś dosyć podejrzanym, to ja w ogóle sobą nawet nie zaczynał i ty nawet, nawet nie jesteś za tym, tym.
Co dobra, gospodarka, to
Ale czekaj, bo ty chyba nawet nie jesteś kurwa bezdomnym, taka prawda jest.
Tu taki tam. Może być jest manegefem. No może może
O, właśnie!
może pracuję jakiś agenci. Może ja agentem jestem, jestem śledczym.
Mhm.
Adwokatem? Może kurwa ktoś kurwa nie jeszcze tym prawnikiem?
No ja bym się nawet wcale nie zdziwił.
Może to jest jestem preter.
No.
To ty możesz wiedzieć, kim ja jestem może.
Dobra, ja na razie tak, ja z tobą nie będę dyskutował, ja z tobą się żegnam.
Easy, tylko taki wiesz, taki sygnał. Mnie tam normalna hoper, mój wmysł tam.
Ja tam nie będę widzę mieszkał, kurwa, tam widzę ta chałupa jest jakaś podejrzana.
Gdzie pójdziesz? Ty nawet ty bezdomny.
Ty, facet, ale weź się odpierdol ode mnie.
Jo, jak ja tam jeszcze naród las. Ty siadasz to w kutę w bo jak chcesz. Nie mogę dać za darmo.
Ty, ale ty odczepisz się ode mnie, czy nie?
No, może chcesz na bilet. To na P K S. Pojedziesz do miasta.
Dobra, ja idę, ja, ja idę na przystanek.
Ja to z tobą razem.
Idę się wysikać.
Mm.
Idę sobie ptaka wyciągnę na asfalt.
Согласна? Puści. Puści.
O, idę się wysikać. Ty, a co ty to kurwa robisz? Wypierdalaj sobie, będę sikał. I sikamy sobie. Ty, panie, a co ty kurwa będziesz mi, będziesz mi tego ptaka oglądał?
Tego.
A para ma poprycikowego to jak?
<laughs> Będzie, przecież będzie mnie fiota oglądał.
Tak. Tak.
Dobra, i sikamy sobie.
Jest na hopy czy nie?
Dobra, weź daj mi się pierwsze wysikać.
Jest na hopy czy nie? Ci dam.
Co ty mi dasz?
Ach, pierdziele, to są zastanów się.
Dobra!
Ja idę na razie. Ja do, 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 do sąsiada, z boku, się pogardzim. Idę do gospodarstwa mu pomóc.
Dobra.
Marpoty idę szukać.
Ło, widzowie! Po dzisiejszym widzowie odcinku nie mam widzowie co totalnie mam myśleć o panu Ryszardzie, bo jak żeście słyszeli, on ma tą gospodarkę widzowie na sprzedaż.
Wow, żarka.
Nie mam pojęcia widzowie, czy chciałbym kupić tą gospodarkę. Napiszcie właśnie widzowie w komentarzu, czy mam kupić gospodarkę od pana, od pana Ryszarda. Ciężko widzowie jest mi się z nim dogadać. Tajemnicza stodoła widzowie w lecie została otworzona. Jeżeli widzieli, było jakieś auto rozebrane. Ciągnik tak samo był rozebrany. Nie wiem widzowie totalnie co to jest za samochód. Szczątki widzowie w ogóle jakiegoś człowieka tam leżały. Tam w ogóle jakaś siekiera i w ogóle to wszystko. Nie wiem widzowie, obejrzyjcie sobie widzowie jeszcze raz ten film do końca. Znaczy się od początku do końca. I napiszcie widzowie w komentarzu, co sądzicie. Mam kupować gospodarkę od niego, czy nie mam kupować tego gospodarki? Napiszcie właśnie w komentarzu, co sądzicie o tym odcinku dzisiejszym. Eee, I mam nadzieję, widzowie, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę po dzisiejszym odcinkiem. Eee, subskrypcję na kanale możecie tak zostawić, bo oczywiście lecimy tam, nie wiem, po czterdzieści dwa tysiące subskrypcji. Także subik, łapka w górę i napisz też, napisz komentarz oczywiście z hashtagiem skrzynka, ja ci przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, byłoby to niestety, ale już na tyle. Eee, także wyczekujcie kolejnego odcinka, mam nadzieję, że będzie się działo i to bardzo dużo. Eee, napiszcie właśnie, co sądzicie po dzisiejszym odcinkiem z tego odcinka. I trzymajcie się do kolejnego odcinka. Nara!